Świat, w którym żyjemy, ma wiele elementów, które sprawiają, że jesteśmy nim omamieni. Tak jakby magik działał w tym świecie i sprawiał, że zostajemy przywiązani do nałogów, do negatywnych rzeczy, do podążania ślepego za bogactwem, do takiego przywiązania do rzeczy, że moglibyśmy wszystko zniszczyć, żeby tylko dalej być z tą rzeczą. Jakie to są rzeczy, które nas w tym świecie zamykają, które z aspektów tego świata, zdaniem Katarów, sekty, która żyła, prowadziła działalność w dwunastym wieku, które z nich są najbardziej trenujące, najgorsze, najbardziej mm, zatapiające naszą duszę. Które z nich? O tym dzisiaj opowiemy w Życiu Poczciwym. Zapraszam. Świat magika, o którym wspomniałem, to nasz świat. Świat, w którym nasza dusza jest tak jakby nie w swojej rzeczywistości. Świat, w którym będąc w tym trzy D zapominamy o rzeczach najważniejszych, przez to, że pamiętamy o rzeczach niższych, albo inaczej, przez nasze nadmierne przywiązanie do rzeczy niższych. I jeśli chodzi o ten film, jest na podstawie książki Spiritual Roots of Tarot, gdzie autor daje sugestię, że karty tarota, marsylski tarot, został, w nim została przemycona duchowa wiedza Katarów, sekty chrześcijańskiej, która żyła, która prowadziła działalność właśnie, jak wspomniałem, w dwunastym wieku. I w tej książce opowiada o czterech kartach, które dotyczą właśnie świata magika. Dlaczego mówię o świecie magika? Bo pierwsza karta, um, którą, na którą natyka się, która jest na tej drodze głupca, o której tam mówi książka, bo jest karta w tarocie Fool i ten Fool to jesteśmy my. Ci właśnie wędrujące dusze w tym świecie. I magik to jest pierwsza karta, którą napotyka na tej drodze, jeśli ją odpowiednio ułożymy, czyli jest to karta, która mówi nam, że jesteśmy w świecie nieprawdziwym, w świecie iluzji. I teraz opowiemy o czterech kartach, które mówią o najważniejszych iluzjach, które działają najgorzej. I według Katarów, gdy przywiązujesz nadmierne znaczenie do tych iluzji, będziesz musiał ponownie reinkarnować na tej ziemi, na tym świecie pełnym trudów i wyrzeczeń i cierpienia. A dla tych, którzy w reinkarnację nie wierzą, to po prostu są to rzeczy, które sprawiają, że żyje się nam gorzej, że żyje się nam po prostu trudniej. I teraz przejdźmy do kart i do rzeczy, do czterech aspektów, które zdaniem Katarów są najgorsze. Pierwsza karta, która opisuje to, o czym chcemy mówić, Nazywa się, wła- nazywa się cesarz. Władza. I co pisze o cesarzu autor? Łączenie i symbole przedstawione na karcie cesarza wyraźnie wskazują, że jej tematem jest władza i autorytet. Mówiąc dokładniej, przedstawia kontinuum władzy z poddaniem błazna pod stopami cesarza na jednym końcu, a jego byciem wzorowanym na władzy i kontroli cesarza i króla na drugim końcu. Nawiązuje to do idei, że błazen w swoich młodzieńczych latach mógł identyfikować się z aktywnym lub pasywnym podejściem do władzy. Oprócz tego, że był motywowany miłością lub strachem. Aktywna ekspresja może wahać się od życzliwego przywództwa po tyranię. Wyrażeniem biernym może być pokora i wstrzemięźliwość lub bycie ofiarą i służalczość. Ponieważ niedaleko pada jabłko od jabłoni, błazen będzie obserwował rodziców i poprzez wielokrotne demonstracje tego, jak rodzice podeszli do władzy i autorytetu. Błazen ustanawia narrację, system przekonań na temat tego, czym jest dla niego władza. Otrzymałeś podgląd na karcie maga, gdzie jego symbole sugerowały, że władza, bogactwo, miłość i sława są typowymi tematami ludzkiej narracji, która utrwala świat złego Boga, w cudzysłowie. W przypadku karty cesarz, Katarzy mówią, że jeśli pojawisz się w świecie jako ofiara, czyli jako osoba potrzebująca władzy, lub użyjesz swojej mocy jako osoba potrzebująca kontroli, to pozostaniesz przywiązany do tego świata iluzji. W żaden sposób nie możecie wejść do Królestwa Niebieskiego, świata dobrego Boga. Teraz ten jeszcze koncept dobrego i złego Boga. Mówiłem o nim w filmach wcześniej, ale Katarzy wierzyli, że wszystko, co, co się dzieje w tym świecie, to jest świat złego Boga. To jest nasza dusza oderwana od swojej prawdziwej rzeczywistości. To jest dość radykalne, skrajne rozumienie pewnych lekcji, ale to rozumienie sprawia, że ich tak jakby wgląd jest też bardzo mocny, bardzo zero-jedynkowy na to, co ten, co ten świat oznacza i jak łatwo się w nim pogubić. Dlatego władza, czyli cesarz, to pierwsza karta. Jak widzisz, nasz stosunek do władzy zwykle kieruje się tym, że albo dążymy do jej zdobywania, albo jesteśmy jej skrajnie podporządkowani. To, co sugeruje autor, żeby uwolnić się z procesu reinkarnacji lub żeby po prostu bardziej świadomie i lepiej żyć, to nieprzywiązywanie się do tego poczucia władzy. Jak to osiągnąć? Jest to bardzo trudne, ale gdy zauważysz, że jesteś w momencie, gdy kontrolujesz na przykład wszystkich agresją, co często się zdarza, szczególnie nam, mężczyznom, lub gdy kontrolujesz wszystko poprzez manipulację, lub gdy jesteś w stu procentach podporządkowany władzy jakiejś. Nigdy nie robisz nic innego niż to, co władza każe, niż to, co autorytet każe. Gdy jesteś zamknięty totalnie w jakichś ramach twardych, to oznacza, że jesteś nadmiernie przywiązany do władzy.
Przypominają mi się też faryzeusze, o których ostatnio mówiłem. To jest ten sam syndrom. Syndrom władzy, też autorytetu czy dogmatu, który sprawia, że nasze bycie w tym świecie jest po prostu ograniczone. E, trzymanie się tego kurczowo sprawia, że nasza wolność i nasze dążenie do lepszego świata, do świata dobrego Boga jest bardzo ograniczone. To wszystko sprawia, że cesarz, czyli władza, to jest pierwsza karta i pierwszy aspekt, który najbardziej wpływa, jest jednym z czterech, one są na równo, równorzędnie, zresztą zostały tu już wcześniej wymienione, równorzędnie wpływa na to, że przywiązanie nadmierne do zdobywania władzy nie jest dla nas dobre lub do bycia nadmiernie podporządkowanym. Druga karta to papież, a papież oznacza w tym kontekście tarota marsylskiego bogactwo. Jakakolwiek była właściwa interpretacja metafory Jezusa o tym, że łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne niż bogatemu wejść do nieba, intencja tej metafory jest jasna. Według Katarów, jeśli definiuje cię bogactwo, jesteś przywiązany do pułapek tego świata, wówczas uniemożliwiasz sobie wejście do nieba. Klemens piąty jako papież został potępiony za nepotyzm, nadmierny luksus i marnotrawstwo, sprzedawanie stanowisk władzy, symonia i dokonywanie nominacji rodzinnych, nepotyzm. Doprowadziło do czegoś, co zostało opisane jako jedna z najbardziej gwałtownych rewolucji w historii Kościoła. Papież Innocenty trzeci był jednym z pierwszych, który wprowadził podatki papieskie w celu finansowania swoich krucjat, ale Klemens piąty poszedł o krok dalej, wykorzystując fundusze na własne cele osobiste i polityczne. Skupienie się na potrzebie gromadzenia bogactwa, niezależnie od tego, czy jesteś bogaty, czy biedny, było drugim aspektem ludzkiej świadomości, który sprawiał, że wracałeś do świata złego Boga. To, że mag trzyma w dłoniach różdżkę i pentagram, sugeruje, że te dwa elementy mają największy wpływ na powstrzymanie błazna przed postępem duchowym. Katarzy wiedli proste życie. Zobowiązali się do uczciwej pracy i nawet ich duchowni, perfecti, pracowali, aby się utrzymać. W rzeczywistości mówi się, że jeśli odwiedzali wierzącego, zamiast oczekiwać jałmużny, oczekiwano, że perfecti zostawią prezent. Ich pragnienie zatrzymania cyklu reinkarnacji było tak silne, że ich zaangażowanie w dobroć i czynienie dobra sprawiło, że cieszyli się dużym szacunkiem zarówno szlachty, jak i zwykłych ludzi. Sposób życia Katarów kierujący się ich duchowymi założeniami wyraźnie kontrastował z Kościołem, który po ustawieniu nieuzasadnionych żądań w zakresie datków i podatków widział, jak biskupi i duchowni gromadzili ogromne bogactwa i prowadzili życie w nadmiarze. Dla zwykłych ludzi było oczywiste, że Jezus prowadził proste życie. Styl życia, z którym się utożsamiali i starali się zrozumieć, w jaki sposób inwestowanie przez Kościół w bogactwo ma się w jakikolwiek sposób do nauki Jezusa.
Barack, Barraclough w Medieval Papacy zauważył, że prawdziwą przyczyną ruchów heretyckich nie była różnica doktrynalna, ale protest przeciwko sekularyzowanemu Kościołowi. Ludzie związani z katarami i ich prostym podejściem do życia, a co za tym idzie atrakcyjnością misjonarza perfecti, cieszyło się szybko rosnącym zainteresowaniem, które spowodowało szybki wzrost liczby zwolenników Kataru. To w dzisiejszych czasach jedna z plag, czyli przywiązanie do bogactwa, nadmierne przywiązanie do bogactwa. Nie ma nic złego w samym bogactwie, nie ma nic złego w samym dążeniu do posiadania więcej, o ile nie jest to coś, co sprawia, że porzucamy swoje życie duchowe, porzucamy swoje pragnienia duszy. Jeśli nadmiernie się do tego przywiązujemy, to jest degradujące dla naszej duszy, dla naszego duchowego rozwoju. A to dlatego, że i tak, tak by to zostawimy, a w tej idei, o których tu mówimy, dusza przetrwa. I rozwijanie duszy, czyli dobroć, miłość jest dużo ważniejsze niż bogactwo. Ale można z bogactwa korzystać bez nadmiernego przywiązania i można kochać i być dobrym, będąc bogatym. Tylko to jest kwestia stosunku, jaki masz do tego, do tego świata zewnętrznego, do tych pieniędzy, do zbierania, akumulowania bogactw. Trzeci aspekt to miłość. Karta The Lovers się nazywa. W średniowieczu główną formą antykoncepcji było unikanie seksu, chociaż uważa się, że stosowano również wkładanie do pochwy korzenia lilii i ruty. Oczywiście wszelkie wysiłki mające na celu zapobieganie ciąży zostały uznane przez Kościół za niemoralne. Zioła poronne, takie jak groszek królewski, były używane przez czarownice do przerywania ciąży. Było to również odrażające w oczach Kościoła. Z perspektywy Katarów powstrzymywanie się od seksu zatrzymało ciążę i zahamowało wzrost populacji ludzkiej. Idealne nie to powstrzymałoby trwanie świata złego Boga. To unikanie stosunków seksualnych stało się jednym z powodów, dla których Katarzy byli często oskarżani o uprawianie sodomii. Z perspektywy Katarów jedynym usankcjonowanym związkiem było święte małżeństwo i komnata nowożeńców. To było zjednoczenie, które miało nastąpić w świadomości każdej jednostki. Było to małżeństwo Sofii i Chrystusa, zjednoczenie duszy i ducha, które doprowadziło do powstania androgyna. Można to osiągnąć jedynie wtedy, gdy błazen zdoła uwolnić się od oprogramowania, które trzymało człowieka przywiązanego do iluzorycznego świata maga i osobistej narracji opartej o bogactwie, miłości i sławie. Z perspektywy Katarów seks jawi się jako kluczowy element ludzkiej świadomości, ponad który należy się wznieść, jeśli chcemy ponownie połączyć się z dobrym Bogiem. Karta błazna często przedstawia pielgrzyma z odsłoniętym tyłkiem i genitaliami, co przyciąga uwagę małego zwierzęcia, głównie psa. To tak, jakby te zwierzęce pragnienia leżały u podstaw ludzkiej świadomości. Biorąc pod uwagę seksualny charakter symboli zawartej w karcie diabła, te popędy seksualne, których błazen łaknie i pragnie, należy zastąpić równie głodem, zastąpić równym głodem i pragnieniem prawości.
Włączenie Erosa sugeruje siłę, przez którą jest poza kontrolą błazna, która jest poza kontrolą błazna. Innymi słowy, Eros bezkrytycznie, ponieważ Eros ma związane oczy, spowoduje pojawienie się silnego pociągu, często seksualnego, w nauczycielu i uczniu, biznesmenie i sekretarce, pacjencie i lekarzu, najlepszym przyjacielu współmałżonka, którego z pracy lub po prostu ktoś poznany towarzysko. Ponieważ Eros ma przepaskę na oczach, miejsce, w którym ląduje strzała, jest losowe. Za każdym razem, gdy błazen działa pod wpływem impulsu lub postanawia nie działać, ale daje się wciągnąć w fantazję, jego zachowanie, a tym samym jego świadomość, dają większą moc światu iluzji. Niezależnie od tego, czy ktoś podejmie działania, czy nie, jak miłość Dantego do Beatrice, ograniczona jedynie do jego pragnienia wobec niej, w obu przypadkach powoduje to odwrócenie uwagi od jednego związku, który naprawdę się liczy. Tak strzała Erosa uderzy, ale błazen nadal ma prawo wybrać, czy albo pochłonie go pasja przyciągania, albo pozostanie wiernym poszukiwaniu najpierw Królestwa Niebieskiego. Wewnętrzne poczucie własnej wartości i jasność celu, które towarzyszy oddaniu boskości, odbierają wszelką moc, jaką Eros może posiadać, nawet jeśli używa swojego najsilniejszego eliksiru. W tym przypadku, gdy pojawia się pokusa, nie jest wymagana żadna dyscyplina. Nigdy nie będzie polegało na wyborze tego, co jest dobre, a co złe. Zawsze będzie polegać na dostosowywaniu się do tego, co jest bardziej kochające dla siebie, dla ciebie i innych w twoim życiu. Motywowany czystą miłością błazen będzie działał tylko w sposób, który jest pełen miłości dla wszystkich zainteresowanych. To właśnie ten rodzaj miłości agape sprawia, że błazen jest bardziej świadomy swoich relacji z innymi domenami maga, władzą, bogactwem i sławą. Innymi słowy, miłość też taka czysto seksualna, ale i taka pasja co do różnych rzeczy, które możemy mieć, e, chorobliwa, nadmierna, są kolejnym elementem, który trzyma nas tutaj. I to nadmierne połączenie z ziemskimi wartościami, gdy, szczególnie jeśli chodzi o strzał Erosa, e, gdzie ta pasja wydaje się aż poza nami, gdzieś pochodzi nie wiadomo skąd, e, tak jak ten Eros, ślepy, i po prostu niszczy nasze życie. Jak widać, jedynie oddanie wyższej relacji z Bogiem może nas od tego powstrzymać. Przejdźmy teraz do ostatniego, ostatniej karty, Rydwanu, który oznacza sławę. I tutaj bardzo krótki opis. Castruccio słynął ze swojej pychy, szczególnie za słabą twórczości Machiavellego. Castruccio stał się idealnym symbolem sławy i zwycięstwa, motywowi przewodniemu Rydwanu. Castruccio Castrani był tak naprawdę książę, ksio, księciem Lukki, był włoskim kon, kondotierem, czyli dowódcą oddziałów wojsko, wojsk najemnych w okresie od czternastego do szesnastego wieku w służbie miast lub dworów książęcych, który na własny rachunek werbował ludzi do swojego oddziału.
Castruccio nie żył od czternastego do szesnastego wieku, tylko kondotierzy wtedy e, <laughs> pracowali, a Castruccio Castrani żył w tysiąc dwieście osiemdziesiątym pierwszym roku do tysiąc trzysta dwudziestego ósmego roku. I ten rydwan, czyli karta sława, została styl, stylizowana na nim właśnie, bo Machiavelli opisał jego właśnie sławę. Według Machiavellego Castruccio na łożu śmierci miał powiedzieć: gdybym mógł uwierzyć, że fortuna przerwałaby mi karierę wiodącą do chwały, którą obiecywały wszystkie moje sukcesy, byłbym pracował mniej. Ale fortuna, która upiera się przy rozstrzyganiu spraw ludzkich, nie obdarzyła mnie wystarczającym osądem, abym mógł to rozpoznać od razu, ani czasem, aby to przezwyciężyć. Fortuna przebiła sławę. Sława to jest kolejny element, do którego możemy dążyć, totalnie zamroczeni na wszystko inne. I dążenie do tej iluzorycznej sławy, do powodzenia, do pozycji jest tak samo szkodliwe jak nadmierne skupianie się albo nadmierne przywiązanie do bogactwa, do miłości, do mm, władzy. Tak samo sława. To są te cztery elementy, o których, e, których karty zostały zasugerowane jako te miejsca, gdzie, jako te aspekty, które na Ziemi utrzymują nas w kolejnych wcieleniach. I to były elementy, których Katarzy się bardzo um, wzbraniali, czyli tak jakby mieli te duchowe nauki, żeby nie dać się przywiązać do tych czterech aspektów, bo one były tak jakby najbardziej mocno wpływające. Jeszcze małe podsumowanie przeczytam Ci z tej książki, które przetłumaczyłem. Ziemskie skarby. Katarzy wiedzieli, że nadmierne przywiązanie do ludzkich wartości może skutkować jedynie cierpieniem i reinkarnacją. To przywiązanie jest częścią ludzkiego doświadczenia, które uniemożliwia odnalezienie świata dobrego Boga. Ujawniwszy powrót, podróż błazna po wygnaniu z Królestwa Niebieskiego, Katarzy byli w stanie jasno opisać podróż przez ludzką świadomość. Podróż, która w stanie niewiedzy oznaczała życie uwięzione za murami zbudowanymi z cegieł władzy, bogactwa, miłości i sławy. Zostały one przedłożone przez maga wraz z szeregiem rekwizytów, które były mu potrzebne do wykonywania jego sztuczek. W kazaniu na górze Jezus nauczał, że cokolwiek cenisz najbardziej, tam będzie również twoje serce. To właśnie tam twoja pasja będzie kierować sposobem, w jaki będziesz używać swojego ciała, umysłu i emocji, czyli narzędzi ludzkiej świadomości.
W przypadku cesarza jego pasją była władza, a w dążeniu do niej stracił swoje życie i swoje żony, oboje przed czterdziestką. Pasją papieża w przypadku Klemensa piątego było gromadzenie bogactw. Jego wkłady finansowe na rzecz królów Anglii i Francji oraz wsparcie kurii sprawiły, że bogactwo zabezpieczyło jego pozycję, dbając o to, aby nie doświadczył cierpienia, jakiego doświadczył jego poprzednik Bonifacy ósmy. Jeśli chodzi o miłość, Katarzy wiedzieli, że ta nowa miłość romantyczna promo-, promowana przez trubadurów skieruje uwagę z Boga na zauroczenie i rozpustę. Pozostała jeszcze pycha, miara ludzkiej wartości, która wynika z upokorzenia i straty innej osoby. Przekonanie, że ostateczny sukces mierzono ludzkim zwycięstwem, pozbawionym wartości duchowych, do których zaliczały się pokój, sprawiedliwość, miłosierdzie i czysta miłość. Stół maga miał inne rekwizyty. Jedynym spójnym rekwizytem były trzy małe kulki, albo połączone, albo blisko siebie położone. Ponieważ pod kontrolą maga pozostały tylko trzy karty, można zinterpretować, że stanowią one część przeciwwagi, której błazen musi doświadczyć, a która zakończy się doświadczeniem bycia ubogim duchem, w cudzysłowie to, co mówił Jezus na górze. Musi się wydarzyć coś, co zmusi lub przynajmniej mocno zachęci błazna do porzucenia przywiązania do czterech niezrównoważonych wartości ludzkiej świadomości. Jak opisano w błogosławieństwach w, z Kazania na górze, musi to być katarzis, które złamie ducha błazna, ponieważ tylko w ten sposób można przerwać cykl ponownego, ponownej cielesności i odnaleźć Królestwo Niebieskie. I to jest taka sugestia, która mówi, że wymagane jest niesamowicie trudne najczęściej doświadczenie, ciemna noc duszy tak zwana, lub inaczej mistyczne doświadczenie na przykład. I to może sprawić, że przejrzymy przez te pewnym, pewnym sensie te cztery elementy, albo przynajmniej w pewnym sensie zobaczymy, że to nie o to chodzi. Mamy bardzo dużo tych przykładów. Ostatnio mówiłem o em, Tomku Grzymskim i jego doświadczeniu. Czy to nie jest też element jakby trochę na tej drodze? Wydaje się, że być może tak. Ale to nie jest tylko jeden przykład. Bardzo wiele tych przykładów jest. I to, jak to jest opisane w tej książce i to, jak mam nadzieję, trochę Wam dałem przestrzeni, żeby to zrozumieć, bardzo daje do myślenia i przede wszystkim zachęca do faktycznie innego spojrzenia na te aspekty w swoim życiu. Ustawienia ich odpowiednio, tak jakby w kontekście tego, co tu robimy, kim jesteśmy, jak wygląda nasza podróż. W kolejnym odcinku postaram się omówić właśnie kolejne elementy, kolejne karty, kolejne idee z tej książki. Zobaczymy się wtedy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Pozdrawiam. Cześć.